Cześć, witamy Was wszystkich w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj chcielibyśmy Wam zaprezentować i omówić budowę opryskiwacza KUHN METRIS. Opryskiwacz METRIS został zaprojektowany, aby sprostać wymaganiom nowoczesnego rolnictwa, oferując precyzję i efektywność w ochronie roślin. No to zacznijmy od pojemności. W opryskiwaczach METRIS dostępne są pojemności trzy tysiące dwieście litrów do cztery tysiące sto litrów. Zbiornik wykonany jest z wytrzymałych materiałów odpornych na korozję. No to zapraszam Was teraz na tył maszyny, aby powiedzieć coś o belce. W tych modelach belkę możemy mieć w szerokości osiemnaście metrów do nawet trzydziestu ośmiu metrów, co pozwala na dostosowanie opryskiwacza do różnych wielkości pól. No to teraz powiedzmy trochę o sterowaniu tą belką. Tutaj KUHN METRIS wyposażony jest w zaawansowane systemy G P S i ISOBUS, które pozwalają na precyzyjne sterowanie i monitorowanie pracy opryskiwacza. System C C I tysiąc dwieście zapewnia intuicyjne zarządzanie wszystkimi funkcjami. To teraz, jak już jesteśmy tutaj, powiedzmy coś więcej o hydraulice i zawieszeniu. Hydrauliczne sterowane zawieszenie zapewnia stabilność i płynność pracy, nawet na trudnym terenie. System ten minimalizuje drgania, co przekłada się na większą dokładność oprysku. I będąc jeszcze przy zawieszeniu, warto dopowiedzieć i powiedzieć o tym, że mamy tu zawieszenie elastomerowe oraz dyszel też jest zawieszeniem elastomerowym. Tutaj na tyle. Oczywiście możemy znaleźć tutaj zbiornik na czystą wodę. Dobrze, to teraz pomówmy więcej o wyposażeniu i technologii, która została tu zastosowana. Tak, taką technologią jest system E S E T.
E S E T to zaawansowany system umożliwiający automatyczną kontrolę dawki oprysku na każdą sekcję belki. Pozwala to na precyzyjne dozowanie środków ochrony roślin, co zwiększa efektywność zabiegu. Kolejnym systemem jest AutoSpray. System ten jest automatycznie dostosowuje ciśnienie i przepływ cieczy w zależności od prędkości jazdy, co zapewnia równomierne pokrycie roślin niezależnie od warunków pracy. Kolejną technologią jest Twin Force. Technologia umożliwia dwukierunkowy oprysk, co pozwala na lepsze pokrycie roślin i skuteczniejsze zwalczanie szkodników i chorób. Jeszcze z takich technologii, które mo- można tutaj wyposażyć nasz opryskiwacz, jest A G Control. To system zarządzania opryskiem, który monitoruje i dostosowuje każdy aspekt pracy opryskiwacza od dawkowania po prowadzenie oprysku. Wszystko za pomocą jednego intuicyjnego interfejsu. No i na sam koniec jest, tak jak mogą Państwo tutaj zauważyć, chociaż w, akurat w tym modelu nie jest wyposażenie, jest oświetlenie L E D. Kontynuując i rozwiązania jeszcze, które mamy dostępne tutaj w opryskiwaczu, jest to Boom Assist. To jest nic innego jak utrzymanie belki na równym poziomie względem zboża. Więc wysokość, mimo tego, jakie mamy pole, nie zmienia nam się i opryskiwacz sam dostosowuje tą wysokość do tej, którą zadaliśmy. Jeszcze kolejnym takim, yy, sterownikiem jest EasySet. Jest to zdalne sterowanie, umożliwia, umożliwia operatorowi zarządzanie wszystkimi funkcjami z poziomu panelu obsługowego, co znacząco ułatwia pracę i poprawia efektywność. Kolejny system, czyli Rinse Assist, podczas płukania automatyzuje sekcję w oparciu o ilość produktu pozostałą w maszynie, zapewniając jeden procent rozcieńczenia resztek cieczy roboczej w zbiorniku. Operacja płukania jest przeprowadzona do uzyskania jeden procent rozcieńczenia, po czym opryskiwacz jest natychmiast gotowy do następnego zabiegu. Z kolejnych aspektów, które są tu zastosowane, jak jesteśmy przy kole, warto powiedzieć o rozwiązaniu tak zwanym Track Assist. Gwarantuje dokładne podążanie za śladami ciągnika na uwrociach i w zakrętach, co chroni Twoje uprawy i plony. Aby powiedzieć o kolejnym systemie, musimy tutaj podejść i o, otworzyć tą pokrywę.
I tak, jeżeli chodzi o kolejną technologię, jest to EasyFlow. Jest to opcjonalny system, który zapewnia bezpieczne i bezkontaktowe wprowadzenie produktów do opryskiwacza. System przebija plombę ochronną pojemnika, wprowadza produkt, płucze pojemnik i system, co eliminuje ryzyko kontaktu operatora z chemikaliami. Będąc już tutaj, otwórzmy drugą pokrywę, gdzie możemy zobaczyć nasz system Manuset. Zapewnia on pełną kontrolę nad przygotowaniem cieczy roboczej. Obsługując tylko dwa główne zawory, redukuje liczbę czynności o połowę, co ułatwia przygotowanie oprysku do pracy. No to dobra, pozamykajmy to i przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, opryskiwacz KUHN METRIS to zaawansowane narzędzie, które łączy w sobie nowoczesną technologię, niezawodność i efektywność. Dzięki dodatkowemu wyposażeniu, takim jak ESET, AutoSpray i TwinForce, staje się jeszcze bardziej wszechstronny i efektywny. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli macie pytania dotyczące tego opryskiwacza lub innych maszyn Kuhn, zostawcie je w komentarzach. Nie zapomnijcie również o subskrypcji naszego kanału i zostawić łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!